Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone. Dziś, moi drodzy, ponownie zaproszę was do naszego trybu rankingowego, ponownie wybierzemy się na drabinkę do legendy, moi drodzy, i ponownie, można powiedzieć, zmieniamy deck. Ja bardzo lubię zmieniać deki, szukać tego najbardziej wydajnego, tego, który możliwe, że zaprowadzi nas jeszcze troszeczkę wyżej. I dzisiaj będziemy się wspierać deckiem, który pewnie znacie, Secret Paladin, Secret Aggro, Midrange, coś takiego. Aggro Midrange to trochę bez sensu, ale taki midrange'owy bardziej Paladin, moi drodzy, bo mamy bardzo, bardzo duży ten late game, jak na takiego agresywnego Paladyna z taką ilością tych jedynek, dużą ilością tych sekretów, tutaj gdzieś też opcją na dobieranie kart, werbunkiem. Generalnie jest tu całkiem sporo rzeczy. To, na czym najbardziej chciałbym się skupić, to myślę, że, moi drodzy, ta ostatnia karta, czyli nasz Ragnaros, Władca Ognia. Normalnie w miejsce tego Ragnarosa w takim w miarę jakoś stabilnym, często używanym paladynie używa się Tyriona. Tyriona, 8 many, karta klasowa Paladyna, 8 many 6-6, prowokacja, boska tarcza i jeszcze agonia, która pozwala nam wyekwipować broń 5-3 z popielacza. I teraz tak, dwa powody, dla których gram tutaj Ragnarosa. Pierwszy, moi drodzy, w Secret Paladynie mało osób spodziewa się Ragnarosa i to tak naprawdę bardzo, bardzo. Jest to też drop za 8, jest to też bardzo mocny, myślę, że drop za 8. Być może nie tak mocny jak Tyrion, ale nadal coś, czego się na pewno mało osób spodziewa. Bardzo, bardzo całkiem, bardzo ja sobie przynajmniej cenię Giermek w nożownika, no powinno być ok. Bardzo sobie cenię właśnie ten element zaskoczenia i w tym momencie ten element zaskoczenia myślę, że jest bardzo duży. Drugi powód, można powiedzieć bardziej przyziemny, Tyrion po prostu jeszcze w mojej kolekcji nie zagościł.
Promieniuje światło.
Tutaj mógłbym się zastanowić nad odkupieniem w nożownika, ale nie wiem, nie, myślę, że nie, jakoś bardzo mi się to nie podoba. Fajnie by było dostać jakiś kolejny drop za 2. Oj, ekranowy minibot byłby niesamowity. Przez chwilę nawet się zastanawiałem, szczerze mówiąc, czy nie grać w tym deku tego. Ojej, ojej, ojej. No, znaczy to będzie trade tego nożownika, ale przynajmniej się będę mógł pozbyć tego Wichaj, znaczy ten przynajmniej Wichajmistrz zginie. Czy ja tu traduję? On na pewno ma mecha. Nie, nie ma sensu. Na pewno ma mecha i zabije mi tego nożownika. No ale trudno, to co mam? Nie mogę spasować tej tury albo zagrać odkupienie, bo w przyszłej turze chcę zagrać werbunek. Oczywiście, moja wielka nadzieja jest taka, że on nie ma mecha, on ma mecha na 100%, ten mech na pewno kosztuje, wow, czołg? Pajęczy czołg? Tak. Okej, trading, no to tak najbardziej do przewidzenia. Szkoda troszeczkę, ponieważ no, mogłem zrobić tutaj coś niesamowitego, ale myślę, że po prostu spasowanie tury w tamtym przypadku byłoby słabe. Czy ja chcę bardzo brać tego koleżkę na twarz? No, chyba mu, znaczy, no tak, no. Wezmę całkiem sporo od niego obrażeń i to nieprzyjemne jest, ale tym bardziej, znaczy on wykorzysta monetę, więc przynajmniej jestem nie boję się Blast Mage'a. Tego naszego 4 many 5-4, jeśli masz mecha na stole, zadaj 4 obrażenia losowo rozdzielone poprzez między wrogie postaci, bo on by w tym momencie mnie po prostu zmiażdżył tutaj na tym stole. Na następną turę mam taką, można powiedzieć, tajemniczą, w rozumieniu, że <laughs> hehe, sekrety mam, ale dobrze by było jednak jakiś drop za 2, za 3, to ja dropów za bardzo nie gram, chyba że drugi werbunek, ale jakiś, nie wiem, na przykład załogowy rzatkownik, bardzo przyjemny byłby. Co tam masz? Ważne jest też to, że on musiał wykojnować tego mecha, to znaczy wykojnował go, myślę, że nie dlatego, że to jest wielkie, wielkie value, tylko ja nie mogę naprawdę. Szlachetne poświęcenie. I chyba tyle. Tak słabo jak to może wyglądać. Tylko czy ja traduję? Myślę, że tak.
Za sprawiedliwość.
Effigy? Nie, nie spodziewam się tutaj Effigy. Nie. Nie ma opcji, aby to było Effigy, prawda? Prawda. Okej, udało nam się. Tutaj odkupienia myślę, że nie ma sensu zagrywać, no bo mam małej, że tak powiem, jakości postaci, albo słabej jakości postaci na stole. Ten shelter będzie ładnie zatrzymany przez to szlachetne poświęcenie, ale o tak, dokładnie też czegoś takiego chciałbym. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Zabijemy tą koleżankę.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Zrobię tak. O, coś zepsułem. Tak, bo ona się też boostuje. To tyle powinno wystarczyć, okej, dobra. W złej, znaczy... Tak, źle zrobiłem. Mogłem oszczędzić sobie rekruta. Za szybko zagrałem. Mój błąd, tak, przyznaję się do niego, oczywiście. Tak, mogłem zagrać ją, najpierw stradować, a później dopiero zagrać sekret, ponieważ nie musiałem sekretu zagrać od razu, tak. Błąd kompletny, zupełnie, zupełnie głupie zagranie. Tak. W dodatku w ogóle mogłem nie grać chyba tego sekretu. A jeju. No dobra, trudno. On zrobi tak, szlachetne poświęcenie zatrzyma tego szatkownika, ja będę mógł go zabić w przyszłej turze. Dobrze by było stopdekować jakiś duży drop teraz, ponieważ on będzie coraz większe postaci na mnie rzucał. Co tam masz? Aj, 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 niedobrze, niedobrze, tak nawet nie masz takiej wielkiej masakry, powiedzmy. No to ponownie, to nie jest drop, który ja chciałbym dostać. To, że mamy w przyszłej turze doktora Hooka, myślę, że najbardziej mnie tutaj ratuje. Czy ja zabijam to 4-1? Czy ja zabijam to 4-1? Mogę, bo jeśli wypadnie coś, co mogę zabić z tego faceta, to będzie fajnie. 3-2, 3-2. O, super. Coś takiego. I pójdziemy w twarz. To, że mamy doktora Hooka, tak jak powiedziałem, ratuje bardzo nam ten cały curve. Nie dostaliśmy jeszcze z tych naszych najlepszych postaci. Też ta powierniczka nie weszła w pierwszej turze. I w drugiej musiałem słabo zagrać mimo wszystko tego nożownika. Ten stół byłby fatalny, gdybym ja naprawdę nie miał w ręku doktora Hooka. No i gdybym nie miał tu też szlachetnego poświęcenia chroniącego tę koleżankę. I on pinguje tak. Czy ja mogę zabić? Zabić? Ja nawet nie wiem, czy powinienem tradować tutaj. Szczerze, szczerze się zastanawiam nad tym. On się zastanawia nad pingnięciem, ale robi to chyba tu, prawda? Tak.
No, szczerze mówiąc, nie pingowanie tej tarczy mogłoby go trochę ukarać. No, Dr. Hook myślę, że po prostu najlepszy tutaj. Stradujemy, stradujemy i pójdziemy w twarz oczywiście tą naszym dropem za jeden na statystykach 3-3. Bardzo śmiesznie to wygląda, kiedy powierniczka sekretów, na przykład mirror meczu, któremuś z graczy niechcący coś się pomyli i zagra na przykład sekret. Tak jak w sumie ja teraz zagrałem, czyli zagrałem, bo ona się boostuje od wszystkich możliwych zagranych sekretów, czyli... Oj, ryzykowny, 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 oj. Bomba! Za 3 nie taka zła. I teraz nie wiem do końca, co robisz. Chyba tradujesz tutaj za właśnie tą koleżankę, tak. Okej. I teraz ja nie wiem, czy nie powinienem po prostu lecieć w twarz. Co prawda to jest Mechmag, on ma te dwa fireballe i to mnie będzie bolało. Zagrałem na pewno całą rękę, tylko pytanie, jak ja tutaj coś zrobię. Mam nadzieję, mam dużą nadzieję, lubię żyć taką nadzieją, że... O kurczę. Czekajcie, czy ja ginę teraz od jednego fireballa? 9, 10, nie, nie ginę. Ale ginę od fireballa Frostbolta. Dwóch fireballi ginę bez względu na to, co zrobię chyba. Jak to się mówi, są dwie ścieżki. Gra, żeby wygrać i gra, żeby przeżyć. Ja wolę, jednak w agrodekach trzeba podejmować tę ścieżkę grać, aby wygrać. Jeśli wiecie, co mam na myśli. To znaczy, mogłem tutaj zacząć tradować, o dokładnie zrobić ten trade, ale nie widzę... Jeśli zrobię ten trade, to mam 4 postacie na stole, on ma 7 obrażeń więcej, 7 życia więcej i mało zrobię generalnie, mało zrobię. A tak przynajmniej mam jeszcze jakieś szanse na wygranie, podejmując to ryzyko, jakim jest zginięcie od podwójnego fireballa, które podjąłem tutaj tam, nie, nie ten, o nie, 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 dobrze. Mam 4 na stole, potrzebuję dwóch obrażeń, konsekracja, True Silver, nie wiem, o, właśnie, o wilku mowa. Coś tam jeszcze mogą mnie uratować, nie wiem, bardzo fartowny, czekajcie, najpierw powinienem chyba to zrobić, nie, nie, nieważne. Najważniejsze byłoby to, żeby po prostu nie zagrać konsekracji przed zaatakowaniem tymi rekrutami, bo to był wtedy misplay po prostu roku. A od tych bomb i tak nie mogę zginąć, więc jest okej. Konsekracja, która szczerze mówiąc normalnie w takim kiedyś dawno temu, przed jeszcze wielkim turniejem, było coś takiego jak Agro Paladyn, jakiś Face Paladyn, coś takiego. I tam naprawdę grało się niemalże same dropy za jeden, dwie boskie łaski i po prostu się zupełnie zarzucało stół. Nawet w pewnym momencie Hobgoblin wszedł do tego deku z Wispami i to <laughs> naprawdę było bardzo, bardzo wesoło ginąć po prostu od ognika 3-3. No, ten deck nie był bardzo stabilny, ponieważ łatwo było, jak się go zmiotło ze stołu, no to trudno mu było często powrócić, jeśli też nie dobierał kart szybko, znaczy tak szybko jak wyrzucał te karty, to było mu też ciężko. Ten deck myślę, że jest o wiele lepszy, ponieważ ma ten late game, znaczy jeśli ja nie dostanę świetnej ręki początkowej, pierwsza moja, druga tura będą takie sobie powiedzmy, albo słabe wręcz, to oho,
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Będę walczyć z honorem.
ojej, coś mówiłem, oho, jakie to jest piękne. Tak. Pierwsza tura powierniczka w trendowatego, później pomsta, później nożownik. Wow! Mogę w ogóle skoinować nożownika. Jeśli on nie zagra swojej kapłanki, to ja koinuję nożownika.
Witaj.
Nie kapłanka. Nie kapłanka. Kapłanka.
Jak ja. Okej, piskle. Nadal chyba robię to, co... Wow! Myślę, że
To będzie nasza słodka tajemnica.
taki start powinien być ok. Tak mi się zdaje. Tak, pomsta, tak, pomsta. Powinien być ok taki start. On też, no, czekajcie. Znaczy, no nie, no zagranie nożownika to było złe. Zagranie samego Secret Keepera jest złe. Trędowaty gnom sam też taki sobie, powiedzmy. Może powinienem zachować ten werbunek. No właśnie, te taunty tego kapłana są bardzo dla nas problematyczne, czego nie będę przed wami ukrywał. Ale jeśli uda nam się dobrze, dobrze coś tutaj ugrać, to ta pomsta wejdzie bardzo przyjemnie i ta postać z pomstą będzie mogła się stradować za te 2-4. I to jest nasza największa nadzieja. Werbunek w przyszłej turze zatrzymany, on może rzucić wybrańcy Velena? Wybrańcy Velena, tak. Wybrańcy Velena może rzucić. Trade, cyk, cyk. Ja mogę sklirować ten stół i wyjść z inicjatywą. To jest, myślę, że dla mnie najważniejsze. Trędowaty gnom staje się postacią 4, przepraszam, 5? 5, 3. Kocham takie trędowate gnomy 5, 3. To jest bardzo, bardzo wręcz miłe do oglądania. Dobra, o i właśnie Dark Rule, właśnie tego typu rzeczy. Paladyn gra bardzo dużo tych jedyneczek i takie buffy są naprawdę na wagę złota dosłownie. Bo możemy go zagrać w przyszłej turze. Jeśli czekajcie, ja miałem monetę, moneta była, więc nie wiem, jak ktoś sobie odhaczmy to na tej planszy, więc nie może się pojawić Holinowa, może być ten kultysta, nie ma najmniejszego problemu. Dark Rulów tutaj myślę, że jest całkiem przyjemny, nie wiem czy... Nie, nożownik jest słaby, ponieważ nie, Dark Rulów na 100%. Twarz? Ej, mam taki obrzydliwy, obrzydliwy pomysł, żeby pójść wszystkim w twarz. Ale wtedy Holinowa mnie skliruje, tak? Skliruje mnie. No dobra, no muszę trendować tym gnomem muszę. Czekajcie, no jak go zbustuję, no to też będzie miał 5, to Holinowa mnie zabije. No nie, no niestety. W tym meczu to bardzo boli, ponieważ trzeba grać wokół takich kart właśnie jak... Wow! Czekajcie, bo nie umiem klikać kart. Jak Holinowa. W twarz, w twarz, w twarz i w twarz. Też szczerze mówiąc mało osób na to patrzy, ale werbunek ma tak jakby wbudowane 4 obrażenia. Jeśli nie musimy tradować tymi obrażeniami, no to naprawdę prawo światłości równe 4 obrażenia w twarz. To jest, wiecie, jeden many, znaczy nie można tego tak liczyć, jeden many, no ale za 3 many mamy 3 postaci 1-1 i 4 obrażenia w twarz, które możemy jeszcze rozkładać. W sensie ten karta werbunek jest naprawdę, myślę, że niesamowicie dobra. Okej, smoczek, powiadasz, dobra. Chciałem zachować to 5-5. O, dzień dobry państwu! Ale nie, nie, nie mogę tego zagrać naraz. Mogę zagrać jednego.
Czekam na rozkazy.
O, właśnie na coś takiego miałem nadzieję. I tutaj...
Za sprawiedliwość.
Zrobimy sobie tak. Nie wiem, czy chcę tradować tymi dwoma postaciami. Ja wiem, że on zginie od szlachetnego. Zrobię to, ponieważ tutaj Holinowa jest, myślę, że całkiem mocna, a ja nie chcę, aby Holinowa była całkiem mocna. W tym przypadku jest taka sobie, powiedzmy, i bo poza tym to traci niemalże całą turę na to. O właśnie, o tym mówię. Widzicie, szósta tura, niby ma tę jedną manę, kapłan nie zrobi nic z jedną maną, chyba że ma to piskle, ale drugie piskle już miał jedno, już bez przesady. Oj, to jest top deck, to jest fantastyczny top deck, biorąc pod uwagę, że on ma mnóstwo kart. Jakiś sekret tylko chciałbym wiedzieć, czy dobiorę. Nie, nie.
Do walki!
O, takie coś chciałem na przykład. Coś takiego. I jeszcze mamy Dr. Hooka jako follow-upa. Myślę, że bardzo, bardzo dobrze rysuje się ten mecz przed nami. 8, 9, 10 na stole. Lethal z werbunkiem samym, więc możliwe, że nawet Dr. Hook nie będzie nam potrzebny. Chociaż będzie go bezpieczniej zagrać, bo tyle samo tak naprawdę obrażeń tej żonglerki, tego żonglera będzie reprezentował. Holinowa numer 2. Znowu traci, tak jak powiedziałem, całą turę na to niemalże. Holinowa mimo wszystko jest bardzo drogim AoE i bardzo mało znaczącym. Bierzcie pod uwagę, że Flame Strike zadaje dwa obrażenia więcej. No dobra, okej, głupie porównanie. Dr. Hook na 100%, no chyba że chciałbym te dwie postacie zagrać, ale Dr. Hook ginie, szczerze mówiąc, strasznie od... Strasznie fajnie Dr. Hook ginie od... Żebym znowu nie zepsuł tury. Strasznie niefajnie Dr. Hook ginie od Słowa Cienia Śmierć. Te dwie karty za to nie giną od tych i... Nie wiem, może nie wiem, no tak mi się zdaje, że te zagranie tych dwóch kart jest lepsze. To znaczy to gra trochę mniej wokół Piromanty. A jeśli on ma Piromantę i Słowo Cienia Śmierć, to i tak będzie słabo. O, więc takie zagranie, ja nie wiem, może poprawcie mnie, bo normalnie w siódmej turze zawsze bym grał Doktora Hooka, ale w tym przypadku zdaje mi się, że takie zagranie jest trochę lepsze, biorąc pod uwagę, że dwie Holinowy były. To jest najważniejsze jakby założenie. Ja i tak reprezentuję Lethala, a Doktor Hook mógłby być w troszeczkę łatwiejszy mimo wszystko sposób sklerowany przez kapłana. Moi drodzy, dwa szybkie mecze, tak, że tak powiem się gra tym, ojej, jeszcze pieniądze. Tak się gra, szczerze mówiąc, z tym Secret Paladynem, na razie tak talia, ta talia, wiecie, to jest ten typ talii, której nienawidzicie, kiedy gracie przeciwko niej, a uwielbiacie, kiedy gracie nią właśnie, ale jak mówi mądre przysłowie, jak nie możesz z nimi wygrać, to się do nich przyłącz. Jedyne co żałuję, że nie pokazałem wam tego Ragnarosa, bo czasami naprawdę jest on niesamowitym elementem zaskoczenia i biorąc pod uwagę, że i tak wypełnia drop za 8, który i tak by tutaj był, i też ten drop za 8 w jakiś sposób reprezentuje obrażenia i duże, duże przeszkody na stole, no tylko jest kwestia tego, że Tyrion ma tę prowokację i czasami właśnie ta prowokacja jest bardzo przyjemna, ale myślę, że niedługo możliwe, że nie. Możliwe, że Tyrion zagości w tymże deku, moi drodzy. To był ten Paladyn, Secret Paladyn, specjalnie to podkreślam. Trochę aggro, trochę midrange, trochę wygranych, także się im bardzo sypie. Ten trędowaty gnom troszeczkę bardzo wciska nas w to agro, ale biorąc pod uwagę, że mamy 5 aż dropów za 1, później mamy 4 dropy za 2, za 3 mamy fantastyczne, czwórki mamy też wow, naprawdę, i Dark Królów, i Cerbiotowy Champion, i Załogowy Szatkownik są bardzo mocne, piątki nie mamy, to jest nasz duży problem, ale zawsze nam te tury takie nieparzyste, jakoś niepasujące, gdzie jedna mana nam pozostaje, są bardzo przyjemnie do wciśnięcia tych właśnie sekrecików, które gram, tak jak widzicie, żadnych innych nie chciałem wciskać, bo na razie myślę, że te działają najlepiej. To był, moi drodzy, ten Secret Paladin, którym się dzisiaj wspieraliśmy. No a póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!